Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny. Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący. Nasz Bóg, nasz Bóg, nasz Bóg.
Życie w opatrzności. Rozróżniłbym tak: opatrzność jako parafia, nazwa parafii, i opatrzność jako Trójca Święta, czyli Duch Święty, znaczy Ojciec, Syn, Duch Święty. I takie w moim życiu, życie w opatrzności to były różne etapy tego życia. Dlatego, że ja właściwie od zawsze jestem związany z Wesołą. Z tym, że nie mieszkałem tu na stałe, moi dziadkowie mieszkali, ja przyjeżdżałem tutaj na wakacje, ale to zawsze był Kościół, Opatrzność Boża. Chodziłem z babcią do kościoła tutaj. Potem był okres, kiedy... Yy, I wtedy rzeczywiście żyłem jakby w, w otoczeniu Opatrzności Bożej, to znaczy miałem kochających dziadków, zawsze tutaj minę spędzałem czas, to była, to były szczęśliwe, szczęśliwe dni w moim życiu. No, a potem jak trochę dorosłem, to jakoś Opatrzność Boża przestała mi być potrzebna. I, i był taki okres, kiedy w ogóle żyłem w opatrzności, ale bez, bez żadnej świadomości. No i tak trwało dość długo. Tutaj poznałem swoją żonę w Wesołej. <clears throat> Tu pobraliśmy się, tu zaczęły przychodzić na świat moje dzieci. No i przyszedł czas, kiedy Pan Bóg dotknął mnie mocno swoją, swoją ręką. To był dokładnie osiemdziesiąty trzeci rok. To był czas mojego nawrócenia. No i wtedy zacząłem przeżywać ten czas świadomie już w Opatrzności Bożej, z Trójcą, z Ojcem, z Synem i z Duchem Świętym. To była wspólnota również tutaj, wspólnota zwiastowaniem, obecność w tej wspólnocie. No i kolejne, kolejne, kolejne dzieci, które się rodziły. Przede wszystkim było to, to, że były świadome, świadome wybory. Tak właśnie jakby w porozumieniu z, z Opatrznością Bożą, świadome decyzje różne, niełatwe.
No i, i właściwie taki pokój, pokój ducha, jakby mniej lęku w życiu. No to chyba, chyba tyle.
Opatrzność to jest troska o każde stworzenie tej ziemi, również o mnie. Odbieram opatrzność jako y, troskę, jako niejako ubezpieczenie na całe moje życie, na każdą chwilę, sekundę, w jakiej żyję. Wiem, że w każdej sytuacji mogę y, liczyć na Pana, że On jest ze, razem ze mną i że pomoże mi nawet w najgorszym momencie mojego życia.
To trudne pytanie, <laughs> ale powiem tak, no to, to bardzo, to mnie bardzo tak podniosło, to, że zostałem wybrany w ogóle, że może zacznę od tego, że to prałat świętej pamięci, prałat zaproponował mi w ogóle to, żeby być, być szafarzem. Wtedy nas było tylko dwóch. Jeden z, z, z tych szafarzy już nie żyje od, od wielu lat. No i no to było dla mnie jakieś takie wyróżnienie bardzo, bardzo istotne i, i myślałem sobie, no to, to jakiś no, zaszczyt przede wszystkim, służba przy ołtarzu, rozdawanie komunii, dotykanie Pana Jezusa tak fizycznie. No i to oczywiście jakoś też tak, no jakby to powiedzieć, no tak mnie trzymało w pionie cały czas. I, i tak sobie myślałem, że miną lata, no to już tym szafarzem jestem prawie trzydzieści lat, ponad dwadzieścia osiem będzie. Że, że może wpadnę w jakąś rutynę, że to będzie takie, no, no tak jak się wykonuje jakieś czynności. Ale okazało się, że nie, że każda obecność moja przy, <clears throat> przy ołtarzu jest czymś takim wyjątkowym, takim, powiedziałbym nieraz wręcz mistycznym. I, i każde, każde, każde uczestnictwo we mszy świętej i ta możliwość rozdawania Komunii Świętej to jest dla mnie zawsze wielkie przeżycie.
E, To, że jestem lektorem, co tygo- każde cotygodniowe spotkanie z ministrantami, lektorami, każde Słowo Boże, które, które czytamy razem na Logos, to mi wszystko pomaga wzbić się na wyżyny mojej wiary, wzbić się jeszcze bardziej i mam nadzieję, że będąc dalej lektorem, będę jeszcze bardziej, bardziej poszerzał moją wiarę, bardziej poszerzał moje ścieżki, którymi będę kroczył z Panem.